Hej, witajcie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was gorącą promocję na produkty koreańskie z hasłem KOREA15 macie minus 15% na nasze ulubione perełki, czyli markę Some by Me, Unique, oczywiście cosrx, Pyunkang Yul, a także miodowa maska I'm From i oczywiście Make Prem. To są marki, które przede wszystkim bardzo lubię i chciałabym, żebyście zbudowały sobie taką wieloetapową pielęgnację, ponieważ dzisiaj myślę, że utrzymamy w tym klimacie nasz film, więc przy okazji porannej kawy mam nadzieję, że będzie to duża dawka informacji, a przy okazji skompletujecie sobie naprawdę wartościową i taką esencjonalną pielęgnację, która przygotuje Waszą skórę już na nadchodzące jesienne miesiące, ale podkręcimy troszeczkę te ostatnie sierpniowe dni i wrzucamy promocję na całą Koreę. Także koreańskie marki to, w czym się specjalizujemy najbardziej. Dzisiaj przeceniamy z hasłem KOREA15 minus 15%, także dziewczyny, zaczynamy szaleństwo na LaRose. Ciekawe, kiedy używacie filtrów przeciwsłonecznych, czy to jest w okresie największej ekspozycji na słońce, czyli latem, w miesiącach typu maj, czerwiec, lipiec, sierpień, czy używacie takich produktów całorocznie. Ja Was oczywiście do tego ogromnie zachęcam, z uwagi na to, że temat fotostarzenia jest coraz bardziej popularny, coraz więcej pojawia się materiałów edukujących w tym temacie i w związku z tym chciałam Wam pokazać filtry, które myślę, że i są w dobrej cenie i przede wszystkim świetnie Wam się sprawdzą pod taki zimowo-jesienny makijaż, więc mam tutaj dwie nasze ulubione marki, a przede wszystkim uzupełniliśmy zapasy o Wasz ulubiony filtr i myślę, że na bieżąco go uzupełniamy, ponieważ w momencie, kiedy się pojawia na LaRose, zostaje totalnie wyprzedany. Mowa tutaj oczywiście o marce Some by Me i Wasz ulubiony SPF 50. To jest, słuchajcie, przede wszystkim taki krem z filtrem, który nie bieli skóry, więc i Wam się sprawdzi pod makijaż, ale też jak chcecie po prostu używać tego produktu solo, ponieważ aplikując go bezpośrednio na skórę, zamienia się w taką żelową konsystencję, taki po prostu krem bardzo lekki, więc możecie go nałożyć odpowiednią ilość, która będzie Was chronić przed fotostarzeniem, przed przesuszeniem skóry, przed powstawaniem przebarwień i nie odczuć tego. To jest najważniejsze. Drugi kosmetyk, który Wam chciałam pokazać i on mi się świetnie sprawdził na wakacjach, więc jest idealną kontynuacją również w te jesienno-zimowe miesiące, czyli krem aloesowy marki cosrx. To jest top of the top, jeżeli chodzi o filtry przeciwsłoneczne, ponieważ ma dobry skład. Jest to taki kosmetyk, który się szybko wchłania, bardzo ładnie nawilża z uwagi na aloes w składzie, ale dodatkowo, co Was mocno ucieszy, również nie bieli skóry i fantastycznie trzyma makijaż. Powiem Wam, że jak na przykład macie bardziej rozświetlający podkład, który często się po prostu waży, mocniej jeszcze świeci pod na przykład takim dosyć gęstym, rozświetlającym podkładem, to powiem Wam, że to będzie idealne połączenie, ponieważ on ładnie matuje skórę, jednocześnie ją nawilża i ładnie trzyma makijaż, więc to jest taki naprawdę moim zdaniem bestseller, jeżeli chodzi o filtry przeciwsłoneczne. Będziecie na pewno zadowolone, ponieważ konsystencja jest przyjemna, bardzo ładnie pachnie, a dodatkowo jest to filtr mineralny, który ładnie chroni skórę przed promieniowaniami. I pamiętajcie o tym, że te promieniowania są cały rok, więc to też nie jest tak, że w momencie, kiedy mamy letnie miesiące i tak od maja zaczynamy ochraniać naszą skórę przed promieniami, To nie dzieje się również w miesiącu typu styczeń, grudzień, październik, wrzesień. Absolutnie nie. Słońce atakuje naszą skórę przez cały rok i promieniowania UVA nie widać, a tak naprawdę przenika przez ubrania, więc również przez wierzchnią warstwę naszego makijażu, więc warto nałożyć pod niego właśnie krem z filtrem, także myślę, że te topowe marki Wam się sprawdzą. No i oczywiście są na bieżąco nasz kanał.
Obserwując
Myślę, że oglądałyście film poświęcony niedoskonałościom i tam mówiłam Wam o takich magicznych plasterkach, które możecie przykleić i zakryć przy okazji podkładem niedoskonałość. To jest świetne rozwiązanie pod makijaż. Albo na przykład na noc, kiedy chcecie, żeby ta niedoskonałość, pryszcz, Stefan zniknął po prostu bardzo szybko, więc plasterki, które Wam polecę, oczywiście ma marka VT Cosmetics i powiem Wam, że one mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdzają, ponieważ one są po prostu duże i przykrywają większy obszar, bardzo ładnie je leczą, a przy okazji sprawiają, że nie dostają się na ten obszar dodatkowe bakterie, regulują wydzielanie sebum i bardzo ładnie niwelują i też moim zdaniem szybko niedoskonałości. Wiem, że plasterki bardzo lubicie, więc ponownie Wam podpowiadam ten patent na szybkie poradzenie sobie z po prostu wypryskiem, ale w tym filmie macie troszeczkę więcej, opowiadam Wam o kremach punktowych, więc również możecie zajrzeć, więc mam nadzieję, że taki materiał Wam się przyda, ponieważ na bieżąco temat wyprysków, niedoskonałości wraca do nas na kanał. Macie też młodsze córki na przykład, które po prostu zaczynają walczyć z trądzikiem, więc myślę, że takie produkty Wam się sprawdzą. Osoby, które też są w wieku dojrzałym, również mają problem z trądzikiem, niedoskonałościami, jest stres, hormony wariują, więc jak najbardziej niedoskonałości się pojawiają. No, co za tym idzie, trzeba je przykryć, niwelować, plasterki, kremy punktowe Wam się bardzo fajnie sprawdzą oraz pudrę, o której Wam właśnie wspominałam w ostatnim środowym filmie, więc tutaj mam dwie propozycje, cosrx i VT Cosmetics. To jest jedna z naszych najnowszych marek. No i tak jak mówię, te plasterki są bardzo fajne, bo są duże i ładnie przykrywają niedoskonałość, także myślę, że z tych produktów warto korzystać na bieżąco i przede wszystkim sobie przetestować, czy w Waszej pielęgnacji Wam się sprawdzi. Coś czuję, że największy zapas zrobicie sobie masek w płachcie, ponieważ to są jedne z Waszych ulubionych kosmetyków, które na bieżąco po prostu w pielęgnacji zarówno porannej, jak i wieczornej wykorzystujecie, więc oczywiście za chwilkę Wam również omówię płatki pod oczy. To jest jeden z takich moich ulubionych kosmetyków. Maski w płachcie są przede wszystkim bardzo higieniczne, więc to rozwiązanie Wam się na pewno spodoba, z uwagi na to, że po prostu możecie zabrać tą maskę na wyjazd. Jeżeli macie na przykład ochotę zregenerować skórę, to macie jedną maskę, jeżeli chodzi o wersję na przykład łagodzącą, nawilżającą, macie drugą, przeciwzmarszczkową trzecią. Jest kilka opcji, jeżeli chodzi o esencje, które są zawarte właśnie w tej płachcie, więc tutaj mam swoich ulubieńców. Oczywiście marka cosrx. Oni mają świetne, przede wszystkim jakościowo płachty. Płachta sama w sobie bardzo ładnie przylega, ona nie spada i ta emulsja, produkt, którym jest nasączona, bardzo ładnie nawilża skórę i regeneruje, więc oczywiście maska z propolisem to jest pierwsze moje polecenie. Z uwagi na to, że jesienią korzystamy z zabiegów, z kwasów, które bardzo ładnie złuszczają martwy naskórek, ale i wywołują delikatne podrażnienia, więc działamy właśnie odżywczo, kojąco, łagodząco na skórę.
Ta maska Wam się sprawdzi rewelacyjnie. Jedną z moich ulubienic właśnie jest maska z propolisem. Ogólnie propolis w koreańskich kosmetykach myślę, że jest takim ciekawym składnikiem, bardzo ładnie regenerującym skórę, wyciszającym, a przede wszystkim działającym bakteriobójczo, więc ponownie temat niedoskonałości się pojawia i tutaj propolis Wam na pewno pomoże w tej kwestii. Natomiast kolejną maską jest wersja nawilżająca. Myślę, że skóra po lecie wymaga takiego nawilżenia. O tym również przygotowałam dla Was materiał na naszym kanale i tam pokazuję Wam kosmetyki, które świetnie nawilżą Waszą skórę, która jest przesuszona po takich letnich miesiącach, więc maska w płachcie nawilżająca, powiem Wam, że to jest po prostu must have, więc warto sobie uzupełnić zapas, zwłaszcza o takie maski, które Wam się bardzo często podobają. Przechodzicie obok z uwagi na cenę, a teraz jak jest minus 15, warto skorzystać. No i oczywiście marka Jadach. One są też na naszej promocji w ofercie specjalnej, więc możecie sobie kilka dorzucić do koszyka i jeszcze po prostu podkręcić rabatem z hasłem KOREA15, minus 15% na te produkty. I maska calmingowa marki Pyunkang yul. To jest jedna z takich naprawdę bardzo fajnie łagodzących masek z uwagi na wąkrotkę azjatycką w składzie, a jak wiecie, wąkrotka azjatycka, aloes, pantenol działają łagodząco, wyciszająco na skórę, więc również jeżeli jesteście po zabiegach, po zwykłym nawet peelingu mechanicznym, bardzo Wam się sprawdzi ta maska i dodatkowo jak skóra jest po prostu tak ładnie złuszczona, to lepiej się wchłaniają te wszystkie ekstrakty, esencje zawarte w maskach w płachcie i pamiętajcie o tym, że maska w płachcie jest bardzo higienicznym rozwiązaniem, więc możecie ją zabrać na wakacje, na wyjazd. Jest przede wszystkim łatwa w przechowywaniu. I jeżeli szykujecie sobie jeszcze jakiś wyjazd, myślę, że taki na przedłużenie lata, maski w płachcie będą idealne. Oczywiście nie mogłam się zdecydować na jeden produkt i pokażę Wam aż 3 rodzaje płatków pod oczy. Zacznę może od moich ulubionych. To jest generalnie taki kosmetyk, który nas mocno rozpieszcza. Działamy z pierwszymi zmarszczkami, chcemy ujędrnić skórę, nawilżyć ją, zabezpieczyć przed przesuszeniem i może tego nie widać, ale u mnie też się pojawiają pierwsze zmarszczki. Ja też walczę z tym problemem i na bieżąco staram Wam się przemycać na tym kanale również takie triki kosmetyczne, ponieważ płatki pod oczy możecie również zamienić w esencję. Wystarczy je zamoczyć w ciepłej wodzie i uzyskujecie również produkt przeciwzmarszczkowy na całą skórę twarzy, bo płatki pod oczy oczywiście same w sobie możecie nałożyć pod oczy, tutaj na przykład na naszą bruzdę nosowo-wargową, ale również rozpuścić je i stworzyć esencję. Więc pierwszym kosmetykiem, który Wam chciałam pokazać, to oczywiście marka Jadach. I tutaj mamy mocno ujędrniające płatki, które moim zdaniem się wyróżniają na tle różnych ujędrniających, bo nie zawsze ten efekt jest widoczny. Zdejmujecie płatki i jest takie o co chodzi? Nic nie widzę. Nie widzę żadnej różnicy, a tutaj ewidentnie jak zdejmiecie ten płatek, skóra jest tak mocno ujędrniona, taka napięta, bardzo przyjemny efekt chłodzenia, jak na przykład sobie włożycie jeszcze do lodówki. I moim zdaniem są świetne przed makijażem. Jak macie ważne wyjścia, wesela, czy po prostu wasza skóra widzę, że jest taka zmęczona na przykład po, nie wiem, pracy po nocach, bo często po prostu zasiedzimy się przed komputerem, więc płatki pod oczy, powiem Wam, że nawet są świetnym rozwiązaniem, jeżeli w trakcie Sobie pracujecie przy komputerze wieczorem, ponieważ chronią tą skórę i bardzo ładnie ją ujędrniają w trakcie pracy, więc myślę, że to będzie naprawdę super patent. Ja mam też płatki Petit Fils z kakao, bardzo lubię też te z karczochem, ponieważ one, mam wrażenie, że tak zabezpieczają skórę przed utratą wilgoci, a tutaj dodatkowo mamy oczywiście masło shea, ekstrakt z kakao i orzeszków pini, które bardzo ładnie natłuszczają tą skórę. To jest nasza absolutna nowość, ale muszę Wam powiedzieć, że bardzo się ucieszyłam, jak pojawiły się na Larose, z uwagi na to, że te płatki naprawdę po wyjęciu z lodówki dają taki przyjemny efekt chłodzenia, długo trzymają to zimno. Natomiast tak jak zdejmiecie na przykład płatek, to pojawia się taka właśnie delikatna, może nie tłusta warstwa, ale taka właśnie fajnie zabezpieczająca skórę przed utratą wilgoci, więc tutaj skład jest naprawdę bardzo ciekawy. No i oczywiście coś, co Was mocno zaciekawi, czyli płatki marki Jayjun. One mają w składzie zieloną herbatę, mamy również wersję różową z hibiskusem i zobaczcie, tutaj mamy w środku zatopioną zieloną herbatę, która jest silnym antyoksydantem i przede wszystkim działa mocno ujędrniająco, więc myślę, że skład oraz finalnie działanie, zapach tych płatków powinien Wam się spodobać. Ale przede wszystkim jest to moim zdaniem idealna propozycja na przykład na prezent, więc myślę, że tutaj warto na tej promocji skompletować sobie również takie. Doskonale pamiętam te komentarze, gdzie pisałyście, że maska miodowa się wyprzedała i nie zdążyłyście jej kupić, więc tym razem uzupełniliśmy na tyle asortyment, że myślę, że każda z Was zdąży po prostu przetestować tą magiczną maseczkę. Dlaczego magiczną? Ja powiem Wam szczerze, że po prostu lubię efekt, jaki ona daje na skórze, takiego rozgrzania, relaksu, takiego wręcz otulenia i jak macie na przykład właśnie skórę taką podrażnioną, ale słuchajcie, ja też zauważam jeszcze jeden efekt, jak na przykład skórę mam taką zmęczoną po pracy, na przykład wieczorem i nałożę sobie rano tą maskę, to ta skóra jest po prostu silnie zrewitalizowana, bo tak finalnie działa propolis, on rewitalizuje skórę, działa również bakteriobójczo, więc jeżeli macie na przykład jakiś wysyp na skórze, krostki, podrażnienia, na przykład trądzik, on bardzo ładnie również łagodzi i leczy. Więc propolis, im więcej jest go w Waszej pielęgnacji, tym faktycznie skóra szybciej się regeneruje, więc nie tylko plasterki na wypryski, ale również taka kompleksowa pielęgnacja bardzo ładnie wpływa na jakość i kondycję Waszej skóry. Więc maska z propolisem, no myślę, że jest takim moim świętym Graalem i powiem Wam, że ja już zużyłam po prostu jedno opakowanie, mam kolejne, więc chciałam, żebyście również zrobiły zapas tej maski, bo po prostu zobaczycie różnicę. Ja nakładam płatki pod oczy, nakładam właśnie taką grubszą warstwę tą maskę z propolisem z miodem, bo to jest oczywiście miodowa maska marki I'm From. I to jest ich absolutny hicior, naprawdę to jest taki kosmetyk, który się mocno wyróżnia, więc jeżeli chcecie zainwestować w dobrą pielęgnację, czystą pod kątem składu, bez żadnych wypełniaczy, tylko i wyłącznie właśnie te magiczne składniki odbudowujące, regenerujące naszą skórę, to zdecydowanie ta maska i dlatego poświęcam troszkę więcej czasu w tym filmie na nią, ponieważ no naprawdę warto. I no ja ją uwielbiam. Gdyby tutaj była Gosia, powiedziałabym, Magda znowu pokazuje maskę miodową I'm From. No tak jest, słuchajcie, bardzo ją lubię i dlatego Wam ją gorąco polecam. Dostajemy od Was przede wszystkim zapytanie, jak sobie już powoli kompletować taką regenerującą pielęgnację, więc obok propolisu ja bardzo Wam polecam na przykład mucynę, zwłaszcza z czarnego ślimaka, która jest silnie regenerująca i ten składnik pojawia się w kremie marki Unique. Zresztą ogólnie konsystencja mi się bardzo podoba i jak wiecie, ja jestem no, fanem ślimaka po prostu. Dla mnie jest to kosmetyk, który przy cerze problematycznej, wymagającej regeneracji Wam się świetnie sprawdzi, ale również skóry suche, tłuste, no będą na pewno zadowolone. To jest, słuchajcie, kosmetyk, który <laughs> ewidentnie otuli Waszą skórę. Ja bardzo lubię jego wykończenie. To, że zarówno się nadaje pod makijaż, jak i do wieczornej regeneracji. Bardzo, bardzo przyjemny kosmetyk. On się przede wszystkim tak przyjemnie rozprowadza, że wystarczy odrobinę, żeby po prostu pokrył Waszą skórę. Więc tutaj naprawdę nie musicie nakładać dużej ilości, żeby odczuć ulgę na całej powierzchni, zarówno skóry twarzy, jak i szyi. I to jest taki kosmetyk, który łagodzi Wam stany zapalne, regeneruje skórę. No i świetnie działa na przykład na trądzik, więc jeżeli pojawia się, zwłaszcza teraz nosząc powoli jakieś chusty, no myślę, że w takich zimowych miesiącach również szaliki, czapki, kurtki, które gdzieś tam ocierają po prostu żuchwę, skórę twarzy, to powiem Wam, że odczujecie różnicę używając tego kremu, więc ja Wam go polecam. Bardzo, bardzo fajny kosmetyk, taki naprawdę przyjemny, więc tutaj optymalny jest dla różnych typów skóry. Natomiast coś, co działa tak łagodząco i przede wszystkim ja mam wrażenie, że w ogóle otula skórę, więc też będzie fajny taki opatrunek w kremie. Marka Pyunkang yul stworzyła dwie formy kremu. Wersję taką kremową i taki balm. Tutaj mamy akurat wersję kremu, która ładnie odbudowuje również barierę skóry i jest to taki krem, który dla mnie ma taką przyjemną, łagodną konsystencję i jak na przykład wiele składników Was podrażnia, gdzieś tam pojawia się alkohol w składzie, który wysusza skórę, to warto również sprawdzić markę Pyunkang yul, która jest taka czysta składowo. Ona ma kilka takich elementów, które się składają na krem właśnie otulający, redukujący na przykład zaczerwienienia, taki moment właśnie podrażnienia skóry i przede wszystkim ma dużo wąkrotki azjatyckiej, która działa kalmingowo, łagodząco, więc myślę, że zarówno balm, jak i krem Wam się sprawdzi. No i jeżeli przechodziłyście obok tej serii kalmingowej, takiej wyciszającej, to zdecydowanie teraz warto sobie uzupełnić. No i teraz najważniejsze pytanie, myślę, że przy końcówce filmu, czyli demakijaż i co wybieracie? Masełko czy olejek? Każda z nas lubi inną formę zupełnie demakijażu. Oczywiście pamiętajcie, że ona powinna bazować na olejku, które ładnie usuwają zabrudzenia, makijaż i przede wszystkim olej lubi olej, więc taki kosmetyk sprawdzi się w pielęgnacji zarówno cery problematycznej, tłustej, trądzikowej. Tutaj naprawdę przekrojowo olejki sprawdzają się do każdego typu skóry, tylko po prostu kwestia, żebyście zmyły ten olejek waszym ulubionym żelem. No i tutaj mamy markę Make Prem, która mnie zdecydowanie oczarowała, ponieważ ma świetny skład, bardzo prosty i ten olejek faktycznie jest bez takich zbędnych rzeczy w składzie, więc nie podrażni waszej skóry, nie spowoduje, że pojawi się wysyp, czy to jest olejek niekomedogenny i on tak bardzo delikatnie usuwa makijaż. Przede wszystkim, co mnie mocno zachwyciło w tym olejku, to jego delikatna forma. Ona nie jest tłusta, nie jest obciążająca. Ja Wam wielokrotnie wspominałam, że moja cera tłusta, taka, no powiedziałam, że mieszana, ponieważ ona różnie się świeci, raz jest sucha, raz jest mocno świecąca się, ma po prostu różne też etapy.
Po prostu lubię takie delikatne olejki, takie, które jak nakładacie na skórę, to macie wrażenie, że to jest taka esencja. Nie odczuwacie tłustości tego produktu. No i właśnie Make Prem jest takim kosmetykiem. Natomiast totalnym klasykiem, który Wam polecam i warto ogólnie zacząć od tego produktu koreańską pielęgnację, to jest All Clean Balm marki Heimish, czyli masełko do demakijażu. No i teraz właśnie pytanie, który produkt wolicie? Czy to jest taka konsystencja masełka, która po prostu rozpuszcza się pod wpływem ciepła na dłoni, na skórze twarzy, czy lubicie już po prostu taki gotowy olejek do zmywania makijażu, więc no, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Więc to są moje dwie polecajki, jeżeli chodzi o pierwszy etap demakijażu. A na zakończenie coś, co mnie też bardzo zaciekawiło i tego produktu nigdy Wam nie pokazywałam na kanale, czyli żel do mycia twarzy z mucyną. To jest, słuchajcie, produkt marki cosrx, który niedawno pojawił się u nas na LaRose, ale powiem Wam, że jego formuła jest zachwycająca. Ja no nie wiem ile razy już powiedziałam na kanale, że bardzo lubię mucynę, w ogóle śluzę ślimaka. To jest tak przyjemna konsystencja. Na początku zawsze pojawia się takie, czy to jest, słuchajcie, na twarz, czy to w ogóle, jak to powinnam nakładać, czy co się z tym robi? Ale to jest, słuchajcie, tak regenerujący kosmetyk, tak przyjemny, sprawiający po prostu, że to samo się rozprowadza po skórze, że już na etapie chociażby żelu warto sobie przetestować taki produkt. A marka cosrx moim zdaniem jest przystępna cenowo, ma proste składy i jest po prostu przyjemna. Także no ten żel bardzo Wam polecam i powiem Wam, że ja zaczęłam jego testy, jestem totalnie zachwycona jego konsystencją. Wystarczy odrobina, żeby po prostu rozprowadzić go na skórze twarzy. Mocno mnie zainspirował ten kosmetyk do tego, żeby właśnie przygotowywać coraz więcej takich materiałów mówiących o regeneracji naszej skóry, a to będzie naprawdę niezwykle istotne w kolejnych miesiącach, więc subskrybujcie kanał, wpadajcie na bieżąco na Instagram, tam też Agnieszka przygotowuje dla Was wspaniałe materiały i mam nadzieję, że miło Wam się ogląda te treści i zajrzyjcie do ostatnich filmów, które się pojawiły. No i oczywiście przypominam o promocji minus 15% z hasłem KOREA15 na wszystkie marki koreańskie, między innymi na te, które Wam pokazałam, ale promocja tyczy się wszystkich, także dajcie koniecznie znać, jakich macie ulubieńców. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się.